Choćby nasi przeciwnicy polityczni unieśli się nad ziemią.
Ty, a prokurator dzwonek nam też zabrał ten dzwonek?
Zabrał dzwonek.
Ja pierdolę.
Bo był złoty, więc musiał zabrać, tak? Prokurator. Zawsze jak mówię prokurator, to mi się odbija.
To no widzę właśnie.
No. Choćby przeciwnicy unosili się nad ziemią, choćby zaklinali, choćby nie wiadomo co robili, to nie pomoże już nic, nic się nie zmieni, nie pomoże już nic, już na was czas.
Już nic. Ja, ha, ha, ha.
I spuszczamy was sraczem. Pokażemy wam coś, co musiało zepsuć sen z powiek lewackim kurwom. Na pewno, tak. Mianowicie spotkanie korpusu dyplomatycznego u prezydenta Nawrockiego. Tam jest to przemówienie, będzie przemówienie Nawrockiego?
To ty patrzyłeś na ten materiał.
Zapraszam, kamraci. Jeśli ktoś powie, a po co nam to, to powiem tak. A wyobraź sobie, chłopcze i dziewczynko, że Anno Domini 2026, dnia 15 stycznia, przyjął korpus dyplomatyczny prezydent Rzeczpospolitej, człowiek o nazwisku Trzaskowski. Nawet Trzaskowski.
Bo diabeł z ciebie.
I pan prezydent Nawrocki jest, ale jakby nie wygrał wybory, to prezydentem byłby
Ekscelencje, niech nadchodzący rok będzie czasem dalszego umacniania współpracy, wzajemnego zaufania i wspólnych działań na rzecz pokoju, bezpieczeństwa oraz rozwoju. Życzę Państwu pomyślności w realizacji wszystkich planów zawodowych i osobistych. Raz jeszcze dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze spotkanie w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Dziękuję bardzo. Ekscelencje, niech nadchodzący rok będzie czasem dalszego umacniania współpracy, wzajemnego zaufania i wspólnych działań na rzecz pokoju, bezpieczeństwa oraz rozwoju. Życzę Państwu pomyślności w realizacji wszystkich planów zawodowych i osobistych. Raz jeszcze dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze spotkanie w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, prezentacja samego siebie, to jak prezentujecie się wy jako para prezydencka, słowa uznania. Świetnie wychodzicie. Szacunek dla was.
No właśnie. A tak niewiele brakowało, żeby się nam wszystko zesrało.
Brakowało. Gdyby nie bracia kamraci
<laughs> Żeby dzisiaj...
i siostry. Ja nie wiem, czemu on o siostrach zapomniał.
No, bo wiesz dlaczego? Bo nie lubi kobiet.
Musi być coś na rzeczy.
Nie lubi kobiet.
Myślisz, że on jest waginosceptykiem?
Musi być kryptopedałem, tak. Musi być. Musi być. Szanowni kamraci, <coughs> szanowne kamratki, to są takie momenty, które dają nam spokój. Ale czujność nasza niech nie zaginie w żadnym momencie. Przeciwnik jest zakłamany i wredny. I zaraz wam pokażemy, pokaż tę nieszczęsną istotę kobietopodobną. Nie, nie. O. Pokażemy wam, jak się zaklina rzeczywistość i jak tych mało świadomych albo zdecydowanie antypolskich utrzymuje się w gotowości umysłowej i w przekonaniu, że są elitą i mają rację. Za chwilę zobaczycie coś, nie wiem, co to dokładnie jest, jakiej to jest płci, trudno powiedzieć, która to coś jest osobą pierdolącą. Czyli osoba, która pierdoli, jest osobą pierdolącą. I to coś realizuje wytyczne pierwszego antypolaka Rzeczpospolitej. Gotowyś?
Gotowyś.
Proszę bardzo, uprzejmie, uprzejmie. Posłuchajcie, zastanówcie się.
W Sejmie premier Tusk zaapelował o respektowanie 5 zasad. To apel do nas wszystkich, Polaków. Po pierwsze, nie atakuj polskich służb i polskiego wojska. Po drugie, nie powielaj ruskiej propagandy. Powiedz stop wetom prezydenta. Bądź za Zachodem i Unią Europejską. Wspieraj Ukrainę, bo to Rosja jest agresorem. Jeśli w sercu masz Polskę, przestrzegaj tych 5 zasad.
Ja tam w twojej wypowiedzi widziałem, że mam wspierać Ukrainę i podążać za Zachodem. Nic tam nie było.
Pokaż dupę!
Niestety.
<laughs> Pokaż dupę! A weto prezydenta was boli. No.
A tu ktoś zauważył, że ona kupiła XL, a nosi XXL.
No. Gdzie? Majtasy?
Nie wiem, nie wiem.
Barchanowe? A co? Bo to nie widać.
No bo jej się guziki napinają.
Ale zostawmy to. Zostawmy. Możemy wam również pokazać, kamraci, jeszcze jeden taki element zaklinania rzeczywistości. Już ci daję. To jest to. To jest to. U ciebie.
A gdzie to jest?
To jest wcześniej, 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 wcześniej.
Wcześniej czy później niż tamto?
Jeszcze, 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 jeszcze. Tu, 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 tu. Jak się zaklina rzeczywistość właśnie. I powiem tak, w internecie nic nie ginie. Wszystko się nagrywa. I są tacy, którzy nagrywają,
I są tacy, którzy to puszczają.
i są tacy, którzy to potem będą wykorzystywać z uśmiechem na ustach.
Bogucki też jest? Pamiętasz tu?
Nie, nie, nie ma tu. <clears throat> Nie ma.
To jest do kogo? Żebym opisał sobie od razu?
To jest zaklinanie rzeczywistości i dezawuowanie prezydenta Rzeczpospolitej. Dezawuowanie. Ci ludzie mają na podorędziu szereg różnych takich haseł, które uderz w stół, a kurwa się odezwie, czy coś takiego tam było w tym. No i to tak działa właśnie. To tak działa. Gotowyś? Tak. Aha.
Si.
Proszę bardzo. Oto, nawet nie wiem, jak to ma na imię i nazwisko, jak to się nazywa, kto to jest, a to jedna sraka, czy to taka, czy owaka. W każdym razie to gada.
A, to tam.
To gada. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No, to jest pomyłka. Dobra.
Który nie ma żadnych kompetencji tak naprawdę do sprawowania tego urzędu. Dobrze, że pan przypomniał, że jest tak wiele wątpliwości dotyczących jego wyboru.
A nie ma żadnych.
Człowiek, który swoimi brudnymi rękoma chce ustawiać życie osobiste Polek i Polaków. Zależy mu cały czas na tym, żeby hamować, bo już go nazywamy wetomatem i każda kolejna ustawa prawdopodobnie z takim odbiorem prezydenta, bez względu na to, czego dotyczy, się spotka. Po prostu to jest człowiek, który nieustannie będzie blokował, hamował rozwój naszego kraju.
Bardzo mi
Ekscelencje, niech nadchodzący rok będzie czasem dalszego umacniania współpracy, wzajemnego zaufania i wspólnych działań na rzecz pokoju, bezpieczeństwa oraz rozwoju. Życzę Państwu pomyślności w realizacji wszystkich planów zawodowych i osobistych. Raz jeszcze dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze spotkanie w Pałacu Prezydenckim w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Osobiste Polek i Polaków. Zależy mu cały czas na tym, żeby hamować, bo już go nazywamy wetomatem i każda kolejna ustawa prawdopodobnie z takim odbiorem prezydenta, bez względu na to, czego dotyczy, się spotka. Po prostu.
Ciebie dotyczy, pokaż dupę. Chociaż nie, tej 65-letniej dupy wypacynkowanej nie chciałbym nawet widzieć.
Pokaż dupę! Nie, ona ma 70 lat. 7 dych ma to osoba kobieca.
No, ja bym powiedział, że 65 jednak.
Nie, 65 to ja mam, kurwa. Ona ma 7 dych.
Ty masz 66.
Jeszcze nie mam 66.
Rocznikowo już masz.
Już mogę jeździć bez biletu w tramwaju. A co? Kto mi zabroni?
To możesz być motorniczym?
<laughs>
Motorniczy też.
Mogę być motorniczym, tak. No. Dobra. Kamraci, otwieramy linię.
Czyli Wojciech na metalowym rumaku. <laughs> Tramwaje warszawskie zapraszają wszystkich lewaków na tory.
Tak. Paweł 1600. Ja...
Na torty, czy na... Jak to było? Na tory, czy na tory?
Natary.
Na tary.
Natary.
A co są na tary?
Nie wiem. Paweł 1600 pisze tak. Ja się aż tak Nawrotem nie podniecam, ale lepszy ryc niż nic. Paweł, nie podniecaj się Nawrockim. Jesteś facetem, podniecaj się panią Nawrocką.
Nie wiem.
Natomiast powiem ci, jest lepiej niż wiemy, bo wszystkiego nie wiemy. To są takie ciosy nokautowe dla przeciwników, te różne ustawy, które on zawetował. Stąd taki kwik, pisk, wrzask, skrzek i
Tak, bo on podpisał 140 kilka ustaw, a zawetował tylko kilka, więc może nawet kilkanaście.
Naście, kilkanaście.
No to co? Stąd ten ból. Dlatego oni rzucają te czary, bo to już są czary, rozumiesz?
Ta, zaklinanie rzeczywistości, tak.
To jest takie, właśnie dlatego mówię, że czary, bo oni próbują zaklęcia rzucać, jak to, żeby się przykleiło do niego. Wiecie, jak to jest, jak się obrzuci błotem i gównem, to zawsze jest szansa, że coś się przyklei. No i oni właśnie tak próbują. A my próbujemy sobie dzisiaj znowu z wami porozmawiać. <coughs> Telefon do studia. Tutaj macie plus 48, to jest kierunkowy do Polski, 607 710 457.
Jeszcze będę chciał Wam puścić jedno świadectwo i ciebie będę prosił, żebyś to pobrał.
To w międzyczasie, tak. Ale też, Wojciechu, musimy muzycznie od czasu do czasu coś tam czepnąć.
To jest to.
Bo nasi widzowie też...
No to dawaj tam. Od Agnieszki zaczęliśmy. Puść coś Agnieszki.
No teraz to muszę znaleźć to, o co mnie prosiłeś, żebym nie zapomniał, co to było.
O to, tak.
To jest to.
Bo to trzeba puścić. A teraz puść coś Agnieszki.
No teraz to nie puszczę, teraz to myślę, że będziemy czekali teraz na telefon, żeby się na nas mogli widzowie wyżyć, jak się należy.
Nie puścisz? A co? Aha. No dobra, ale to zanim będziemy...
Czemu? No nie...
Bo to będzie słabo słychać.
Wojciechu, zostaw tą kwestię mnie, bardzo cię proszę.
O, jest telefon, proszę bardzo.
No jest telefon, leży telefon, jest telefon, odbieramy telefon,
Odbieraj.
Dodzwoniłem się wreszcie.
słuchamy O, już, po pierwszych słowach.
No dawaj.
Witam chłopaki, czołem.
Rozwiń się, rozmarynie, rozwiń się, rozmarynie.
No.
Czołem, czołem. Z tej strony Marcin z Kutna, witam.
Witaj, Marcinie z Kutna. Witaj, witaj.
Witam, witam. Podziwiam za całą działalność, jestem z wami już naprawdę i w Katowicach się kiedyś widzieliśmy. Dla mnie to był najważniejszy marsz, na jakim byłem.
A mówisz o tym wielkim marszu, który między innymi, który Marta z Sosnowca współorganizowała ze Szczepanem i z innymi.
Tak, przeciw covidowi, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Tak. Byłem wtedy, tak, z wami w parku, było zajebiście, naprawdę.
No, powiem ci, że ten marsz w katowicki spowodował, że aż się chciało dalej żyć. Jak zobaczyliśmy ten tłum ludzi, to wiesz, uwierzyliśmy, że nie przegramy tej batalii.
Tak.
Że tej batalii nie przegramy.
Ja też tak uważam.
Chociaż organizatorzy ulegli takiemu błęd, bo trzeba ten marsz było zakończyć pod pomnikiem Wojska Polskiego, tam gdzie kojarzysz w Katowicach, tam trzeba go było zakończyć, bo potem w tym parku to wszyscyśmy się rozproszyli, a tutaj coś wypić, coś zjeść, tu lody, tutaj...
Tak. Tak, było trochę tak, tak. Tak, tak.
No ale to wszyscy popełniamy błędy.
Dokładnie.
Niemniej to był wielki marsz i nie wiem, czy pamiętasz, w ogóle policji nie było.
No nie było
Znaczy była, tylko się
No,
policji, nie było.
tam nie...
nie, w ogóle jej nie było.
Wolność była znaczy...
No, było tylko tyle, co miało jej być. Super, że przypomniałeś ten marsz. Gdybyśmy mieli materiał filmowy, to byśmy go puścili, fragmenty tego marszu, ale niestety nie mamy, bo nam zapierdolił prokurator nasze twarde dyski, więc nie możemy, musimy się odezwać do naszych aniołów stróżów w tym temacie.
Rozumiem, rozumiem.
Dawaj, ale Marcin, co tam, zamieniamy się w słuch, bo rozumiem, że